Witam Was serdecznie. Dzisiaj zapraszam na premierę zdrapki pięćset tysięcy w diamentach. Jest to zdrapka za dziesięć złotych. Ja zakupiłam sobie dzisiaj trzy sztuki na premierę. Zasady wyglądają następująco. Mamy tutaj wygrywające liczby oraz nasze liczby. Jeżeli znajdziemy diament bądź plik, również wygrywamy przypisaną do nich kwotę. Plik daje nam dwukrotność tej kwoty. Tabela wygranych wygląda następująco. Mamy tutaj od dziesięciu złotych do pięciuset tysięcy. Główne wygrane są dwie. Zdrapka prezentuje się bardzo ładnie, jest taka błyszcząca. Zobaczymy, czy równie fajne da wygrane. Zapraszam do oglądania. A więc zaczynamy. Wygrywające liczby: szesnaście, trzydzieści jeden, trzydzieści trzy, osiemnaście, jedenaście. Moje liczby: piętnaście, dwadzieścia jeden, trzydzieści osiem, czterdzieści, czternaście, dwadzieścia siedem, dziewiętnaście, dwadzieścia pięć, dwanaście, trzydzieści siedem, dwadzieścia dziewięć, jeden, trzynaście, trzydzieści cztery, pięć, dziewięć, dwadzieścia osiem, trzy, trzydzieści dwa i trzydzieści dziewięć. Wygląda na to, że zdrapka jest pusta. Przejdźmy do kolejnej. Wygrywające liczby czterdzieści, dwadzieścia sześć, dziewiętnaście, trzydzieści cztery, trzydzieści. Moje liczby dwadzieścia dziewięć, pięć, siedemnaście, sześć, dziewięć, dwadzieścia jeden, jeden, siedem, dwadzieścia cztery, dwadzieścia dwa, szesnaście, dwadzieścia siedem, trzy, osiem, trzydzieści siedem, dwadzieścia osiem, czternaście, dwadzieścia pięć, trzydzieści sześć i trzydzieści dziewięć. Także niestety kolejna zdrapka przegrana. I ostatnia zdrapka na dziś. Wygrywające liczby dwadzieścia trzy, czternaście, trzydzieści siedem, trzydzieści cztery, trzydzieści jeden. Moje liczby trzydzieści trzy, szesnaście, pięć, jedenaście, dwadzieścia sześć, siedem, dwadzieścia siedem, siedemnaście, trzydzieści dziewięć, dziewięć, trzydzieści sześć, dwadzieścia cztery, trzydzieści, trzydzieści dwa, sześć, trzy, dwadzieścia dziewięć, dziewiętnaście, dwadzieścia jeden i dwanaście. No niestety, dzisiejsza premiera nieudana, ponieważ wydałam trzydzieści złotych na te trzy zdrapki. Żadna z nich nie wygrała, także jest zero. Ja serdecznie dziękuję za oglądanie i życzę Wam powodzenia w dzisiejszym drapaniu. Pozdrawiam, pa!